Towarzysze, jeśli się zastanawiacie, dlaczego moja twarz jest bardziej czerwona niż zwykle, to zapewniam, nie jest to efekt bimbru, bimbru zalecanego do walki z koronawirusem, tylko jest to efekt ośmiu godzin spędzonych w chłodni w temperaturze minus dwadzieścia pięć. Wszyscy wiedzą, że pracuję w chłodni, no ale jednak większość tego, tej mojej, zazwyczaj w czasie mojej pracy to ja rozładowuję ciężarówki w temperaturze około zero stopni, więc w samej chłodni bywam godzinę, dwie. Dzisiaj spędziłem osiem godzin i od razu no tutaj właśnie są takie wypieki. Yy, więc jestem zmęczony, no obudziłem się o trzeciej rano, ciężko pracowałem i właściwie powinienem iść do domu spać, no a ten filmik, który zamierzam nagrać, nagrać później. No problem jest taki, no, że y, łatwiej mi się skupić y, właśnie po ośmiu godzinach pracy w chłodni niż w domu, kiedy no, trzeba tutaj no, jeszcze spełniać obowiązki ojca i męża, więc y, no, jednak będę tutaj y, kontynuował. A tematem filmu jest, y, jest Komuna Paryska. Temat, którym się na serio zainteresowałem kilka tygodni temu w ramach tutaj polemiki z kolegami z kolektywu filmowego, którzy to tą komunę paryską idealizują. Więc no, w historiografii marksistowskiej możemy rozróżnić przynajmniej dwa spojrzenia na tą komunę paryską, mianowicie spojrzenie dominujące w Związku Radzieckim, właśnie, że Komuna Paryska była pierwszą rewolucją socjalistyczną i Związek Radziecki, rewolucja październikowa była tą drugą rewolucją socjalistyczną, yy, która to właśnie no, bolszewicy uważali, że są kontynuatorami Komuny Paryskiej. Z kolei, z kolei, yy, z kolei właśnie różne siły antybolszewickie, to one także odwołują się do tradycji Komuny Paryskiej, ale właśnie mówią, że bolszewicy nie są kontynuatorami, to znaczy, że przeciwstawiają tutaj dobrą Komunę Paryską złym bolszewikom. Więc chociażby z tego względu, no, że, że dla różnych nurtów politycznych ta Komuna Paryska jest takim właśnie punktem odniesienia, no to uważam, że jest to temat, który wreszcie należy przestudiować, tym bardziej, że wydaje mi się, że, że no jednak ta historia jest w Polsce słabo znana, więc zamierzam tutaj rozpocząć pewien cykl. No, yy, Nie wiem, ile te, tych odcinków będzie, no w każdym razie dzisiaj będę mówił raczej o genezie Komuny Paryskiej, a nie o samych wydarzeniach z roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego. Więc żeby w ogóle zrozumieć to, co się działo we Francji w tysiąc osiemset siedemdziesiątym i siedemdziesiątym pierwszym roku, no to trzeba uważnie przeanalizować historię Francji, przynajmniej od czasów Wielkiej Rewolucji Francuskiej, no, a nawet czasów poprze-, poprzedzających tą Wielką Rewolucję Francuską. A więc y, kluczowy jest tutaj termin republika. Republika jako coś, y, co miało, y, co kojarzyło się masom francuskim z dwoma rzeczami. Więc pierwsza rzecz, która kojarzyła się, koja-, która kojarzyła się masom francuskim pozytywnie ze słowem republika, to były tutaj pewne egalitarne reformy społeczne. Zarówno w czasie rewolucji tej republiki z czasów Wielkiej Rewolucji Francuskiej, jak i drugiej republiki z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, no to te, te władze republikańskie, no one tutaj wprowadzały pewne reformy, czy tam właśnie zatrudnianie bezrobotnych, czy inne takie, no, że nie było to tylko właśnie utwierdzanie politycznej władzy burżuazji, ale także no, były pewne, był pewien, można powiedzieć, socjal dla, dla francuskich biedaków i dlatego właśnie ci francuscy biedacy tą walką yy, o, o republikę byli zainteresowani. To należy mieć w głowie, no, że, że o ile z naszej perspektywy ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku słowo republika kojarzy się no, raczej negatywnie albo z republikanami, właśnie partią tutaj rządzącą w Stanach Zjednoczonych, albo po prostu no, republika jest synonim, ta, synonimem takiego państwa burżuazyjnego, w którym to ten proletariat jest tłamszony, no to trzeba tutaj pamiętać, no, że, że sama, sama francuska biedota, no ona widziała no, taki właśnie, no, no z jednej strony ten zły świat właśnie królów, czy to, czy to właśnie Ludwika szesnastego, czy później Ludwika Filipa, czy później Ludwika Napoleona Bonaparte, Napoleona trzeciego. I za każdym razem widzieli jakiegoś autokratę, który właśnie, więc, więc walcząc o republikę, walczyli tutaj o no, taką, no, jakieś władzę parlamentu, władzę jakichś instytucji obieralnych, ale także no, szło za tym ten socjalny wydźwięk. No, więc no oczywiście republika, no to, to, to jest także właśnie te parlamentarne formy rządów.
Co dalej? No więc, więc z tego punktu widzenia jest to, jeśli my analizujemy sytuację polityczną we Francji w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąty do tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego, to my widzimy, że są na scenie przynajmniej trzy siły polityczne, nie dwie. I to jest to, co komplikuje wielu ludziom w Polsce być może, no właśnie, zrozumienie tego, o co tam chodziło. Więc najpierw mamy tutaj wojnę francusko-pruską, wojnę, w której, w czasie której to Francja jest cesarstwem. Jest tak zwanym drugim cesarstwem rządzonym właśnie przez Napoleona trzeciego. I ten Napoleon trzeci ma w Europie opinię człowieka, no takiego właśnie, no militarysty, no militarysty, który tam właśnie robił no wszystko, żeby tam iść w ślady swojego tam przodka, no i, i właśnie robić tych dużo wojen, no więc, więc raczej no ten Napoleon trzeci był postrzegany przez wszystkich jako potencjalny agresor. No ale dobra, dobra, nie, nie to jest ważne. Ważne jest to, że, że yy, kiedy doszło do, yy, do kilku przegranych bitew przez wojska francuskie i do aresztowania, czy tam internowania tego Napoleona trzeciego, no to, no to, yy, no to właśnie ogłoszono Trzecią Republikę. I to jest ta różnica, no, że, że o ile pierwsza republika i druga republika, one powstały w wyniku y, właśnie jakichś spontanicznych protestów ludzi właśnie, i to głównie ludzi ubogich, właśnie tego stanu trzeciego, jakichś takich właśnie radykalnych biedaków, to powstanie Trzeciej Republiki ma zupełnie inny tutaj, no, inną genezę. No po prostu car, cesarz został aresztowany, wojna właśnie tutaj dochodzi do no, takiej gwałtownej porażki bitwy właśnie wojennej, no i, no i właśnie jest powołana Trzecia Republika. No ale, ale ta Trzecia Republika no, nie jest właściwie, no, yy, no, nikt nie jest zadowolony z tej Trzeciej Republiki, no bo zazwyczaj jest tak, no, że, że jak jest jakaś, jakaś, no właśnie jest jakiś konflikt, konflikt klasowy i, i ten konflikt klasowy ma swoje odzwierciedlenie w właśnie w instytucjach politycznych, no to sytuacja powinna być prosta, no, że jedni bronią tego, drudzy bronią tego. No. W sytuacji W sytuacji właśnie tej Trzeciej Republiki, no to mamy do czynienia z takim, z, z, z pewnym konfliktem w społeczeństwie francuskim, kiedy to, kiedy to no właściwie na, na e, e, mało kto się z tą Trzecią Republiką utożsamiał, no bo z jednej strony, no i tutaj dochodzimy do, do obalenia pierwszego mitu takiego politycznego, mianowicie, że jest to, jest to rzecz ważna, jest to rzecz dużo, daleko wychodząca poza, poza dziewiętnasty wiek. Jest to rzecz bardzo aktualna z perspektywy właśnie dyskusji o faszyzmie, dyskusji o Pinochecie, dyskusji o różnych dyktaturach w, właśnie, które miały miejsce w dwudziestym wieku. No, że burż-, mitem jest to, że burżuazja no, za wszelką cenę chce właśnie mieć tą republikańską formę rządów, opierającą się o jakieś swobody obywatelskie, głosowanie powszechne i tak dalej. No. Yy, raczej no, analiza historii Francji pokazuje, no, że burżuazja, jeśli ma do wyboru no, yy, dwie formy rządów, czyli z jednej strony jakąś taką republikę mającą tutaj e, republikę, w której właśnie e, proletariusze mają coś do powiedzenia, w której proletariusze za bardzo się rządzą, a z drugiej strony jakąś formę właśnie dyktatury, jakiegoś tam właśnie, czy to Napoleona, czy to króla, czy to właśnie ten, no to mm, no i pierwsza i druga, i pierwsza i druga republika została obalona przez Napoleonów, no. No i z poparciem burżuazji, gdyż burżuazja po prostu bardziej była zainteresowana taką właśnie dyktaturą od, od tej takiej republiki. Więc, no i tutaj mamy tę pierwszą sytuację, właśnie pierwszy konflikt w ramach samej tej republiki. No, no, kogo ma poprzeć burżuazja? No? Kogo ma poprzeć burżuazja? No bo, no bo ta republika, no, więc bo, bo wydarzenia, o których będziemy mówić, no to są wydarzenia właśnie walki, walki zbuntowanego Paryża, gdzie mamy tą komunę właśnie taką wyrażającą te postulaty lewicowe, z władzami Trzeciej Republiki, których to właśnie, na czele których stał Thiers, i oni e, e, będą stacjonować w Wersalu, ale de facto, no to e, Żeby zrozumieć, no, kim był ten Thiers, jakie on, o co jemu tak naprawdę chodziło, no to tutaj chodzi, no, część tych właśnie środowisk popierających, popierających no, dawną dyktaturę Napoleona, widząc tutaj radykalne, radykalne ruchy w samym Paryżu, no to oni uznali, okej, no z dwojga złego lepszy jest ten Thiers niż, niż właśnie, niż właśnie zbuntowany Paryż, ale to wcale nie oznacza, że, że no oni, oni tutaj byli jakoś przywiązani do tej, do tej Trzeciej Republiki, że ta, ta właśnie różne środowiska, czy to wojskowe, czy, czy właśnie środowiska burżuazji szukające kolejnego dyktatora, które znowu, bo trzeba wiedzieć, że ta pierwsza i druga republika, no to to były efemerydy trwające tam kilka miesięcy. No to więc, więc część jakby takich środowisk wielkiej burżuazji i środowisk wojskowych, no czekało, aż znowu ktoś tutaj się trafi, kogo będą mogli poprzeć, kto weźmie za ryj po prostu te, ten plebs paryski, no i tutaj znowu ogłosi dyktaturę. No i tutaj to, to jest też ten, ten problem, to jest też ten problem no, komunardów, no, którzy, którzy wiedząc, jak skończyła się pierwsza republika i druga republika, i widząc no, tą, tą żałosną trzecią republikę, tą w Wersalu, no to mm, oni, no, oni nie traktują ich jako swojego wroga. Oni jako główny wróg to traktują właśnie z, jakieś, jakieś zagrożenie dyktaturą. No. Yy, więc w strachu przed właśnie nowym dyktatorem, który przyjdzie właśnie, yy, i to jest bardzo ważne, no bo to później w dwudziestym wieku właśnie ten wariant właśnie jakiegoś tam generała Franco, czy tam Augusto Pinocheta, czy, czy Korniłowa, czy, czy, czy wielu innych właśnie takich typków, to, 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 to przy poparciu wojska chcą likwidować swobody demokratyczne, no to, to, to się będzie często powtarzać, a to jest jakby historia, historia no, zapoczątkowana jeszcze jakby przez, przez pierwszego Napoleona. Dobrze, no i tutaj mamy yy, więc ten Thiers, yy, który stoi na czele tej Trzeciej Republiki, no to jego, yy, jego cała działalność przez te pół roku, mniej więcej od momentu obalenia yy, cesarza Napoleona tego trzeciego do, do rozprawienia się z Komuną Paryską, no to jest takie lawirowanie, no, lawirowanie, żeby, że z jednej strony on chce pokazywać, że on jednak jest libera, liberałem i on chce, chce republikę, z drugiej strony robi wszystko, żeby, żeby no, no ta wielka burżuazja właśnie nie, nie szukała jakiegoś kandydata na, na, na dyktatora, tylko żeby ta burżuazja francuska poparła jego. No. I on jakby uśmiecha się do niej i mówi, słuchajcie, tym razem nie potrzebujemy dyktatora, tym razem my, właśnie przywódcy Trzeciej Republiki, my tutaj odegramy tą rolę właśnie tłumienia powstania robotniczego. Dobrze, więc teraz należałoby sobie porozmawiać, no co ten Thiers robił takiego, żeby, żeby utwa- ustanowić swoją władzę, no bo w momencie właściwie no, powstania tej republiki, no to jakby problemem było to, no, że, że ten Thiers, no to no, no jak wyglądało wojsko francuskie? No, wojsko francuskie wyglądało w ten sposób, no, że w momencie, w momencie rozpoczęcia wojny, no to mnóstwo francuskich żołnierzy trafiło do, do niewoli, do niewoli niemieckiej. I, i te, te wojsko francuskie, no to było takie wojsko właśnie strasznie, strasznie takie elitarne, no, że właśnie, no, bo ci żołnierze to była taka właśnie kasta, no, taka zamknięta, y, która miała swój własny tutaj jakiś, no, taki, y, o Jezu, strasznie zmęczony jestem, no. No, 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 no w każdym razie ci, ci, ci żołnierze byli tacy zadufani w sobie, z taką pogardą dla jakichś tam proletariuszy. No i przekonani o tym, jak, jacy to oni są super wojskowymi, no, no jakby mm, doświadczenia wojny nie udowodniły ich umiejętności, oni szybko tutaj tą wojnę przegrali, ale trafili do niewoli i w tej niewoli no właściwie cały czas jakby byli pewnym tutaj narzędziem politycznym, które można było w każdej chwili wykorzystać. Więc w momencie, kiedy duża część tego wojska właśnie cesarskiego trafia do niewoli, no to wtedy właśnie jest tworzona Gwardia Narodowa, czyli, czyli wojsko ochotnicze, to wojsko republikańskie, no, tworzone, broniące nowego systemu. I Gwardia Narodowa to jest dla nas jakby słowo kluczowe, no bo to właśnie Gwardia Narodowa jest tym trzonem Komuny Paryskiej. No wszystko zaczęło się od tego, że po prostu Gwardia Narodowa no to się zbuntowała i, i tutaj ogłosiła niezależność.
No i, i ten Thiers, no to właśnie ma problem, no bo, no bo y, mamy tutaj dwie siły. Mamy wojsko carskie, wo-, wojsko cesarskie w niewoli i wojsko, y, właśnie Gwardię Narodową republikańską, y, gdzie jest mnóstwo komuchów, no, różnych jakichś robotników i tak dalej, i tak dalej. I ten Thiers, no to nie może się zdecydować, no, bo nie lubi Gwardii, Gwardii Narodowej, bo jest za bardzo lewicowa, nie lubi tych żołnierzy w niewoli, no bo to jednak no, zwolennicy są no, jakiegoś takiego autorytarnego, autorytarnej formy rządów. No i, i to, co on robi przez te pierwsze kilka miesięcy, no to to jest właśnie taka tutaj no, gra, gra między nim, między Bismarckiem, między Paryżem, między burżuazją francuską, że on próbuje jakoś właśnie lawirować i, i tutaj no, straszy Bismarcka, że jeśli Bismarck mu nie pomoże, no to ta rewolucja socjalistyczna rozpoczynająca się we Francji, ona rozleje się na całą Europę, ona rozleje się na Niemcy, ona właśnie to doprowadzi do tego, że i w Berlinie dojdzie do jakiejś tam rewolucji czy coś. Więc przekonując tutaj, właśnie używając takich tutaj, takiego straszenia komuchami i rewolucją, no to Bismarck zgadza się na coś, co jakby z punktu widzenia militarnego nie ma sensu. No. Bo Bismarck zaczyna tutaj wy-, wypuszczać tych wojskowych. Wypuszczać wojskowych na zasadzie, no właśnie, my wypuścimy tutaj kilka tysięcy żołnierzy francuskich z niewoli po to, żeby oni tutaj bronili, bronili tego rządu burżuazyjnego przeciwko władzom socjalistycznym. Tylko że, że ten Bismarck, no to no, bardzo dużo ma tych żołnierzy, żołnierzy aresztowanych i on nie chce wypuścić wszystkich naraz, więc to jest jakby powolutku, tak krok po kroku właśnie tutaj ich wypuszcza, no bo też się boi tej sytuacji, no że jednak jakby wypuścił wszystkich żołnierzy naraz, no to oni wszyscy, oni wszyscy się tutaj zjednoczą, no i, i, i znowu ta Francja jeszcze tą wojnę wygra, więc wiele miesięcy trwa taka sytuacja, no że właśnie nie wiadomo właściwie o co chodzi, no bo każdemu chodzi o co innego. No. Jeszcze ten Thiers też jakby jest w takiej sytuacji, no właśnie takiego lawirowania, no bo on się boi tego, że jeśli za dużo będzie wypuszczonych tych żołnierzy, to oni z siebie tutaj wyłonią jakiegoś nowego generała i znowu oni zrobią pucz, no. Yy, dobra.
Więc jest to być może nudne i być może mało ciekawe to, co mówię, jakieś takie lawirowanie czy coś ten, ale trzeba zrozumieć cały ten kontekst. No. Cały kontekst no, tego, tego burdelu, który jest właśnie we Francji w ciągu tych pół roku od momencie internowania cesarza, gdzie właściwie no, wojna z Prusami się kończy i od tego momentu no to ci Prusowie właśnie no to tak niby są w stanie wojny z Francją, ale jednak nie chcą walczyć, mimo tutaj właśnie y, są przeciwko, y, przeciwko rewolucji socjalistycznej w Paryżu, ale jednak Bismarck mówi, że on nie będzie interweniował tutaj w ten konflikt między y, Francuzami, y, więc y, no w każdym razie dla, dla y, y, no, ważna jest tutaj jakby ta sytuacja tych negocjacji, tajnych negocjacji między, między, między tym rządem Thiersa a Bismarckiem dotyczących kapitulacji i tej słynnej defilady Niemców w Paryżu. No i to jest jakby sytuacja taka, która no jest to taki no rozsadnik tego wszystkiego, no bo, bo no, od strony mi, czysto militarnej, no to yy, owszem, no kilka bitew zostało przegranych, jakby no, no tutaj cesarz został internowany, no ale historia przynajmniej pierwszej republiki pokazuje, no, że w momencie, kiedy właśnie ten, ta yy, zostaje ogłoszona republika i idą tutaj wojska, wojska na Paryż, no to właśnie ta zmiana rewolucyjna i wprowadzenie republiki, ona sprawia, że republika zaczyna wygrywać bitwy. I tutaj jest ta słynna bitwa pod Valmy, która jakby zmieniła tą sytuację i od tego momentu no to, to wojsko republikańskie lepiej zaczęło walczyć od tego wojska królewskiego, królewskiej Francji. No. I ludzie jakby będący w Paryżu, oni widzą, no kurde, sama ta Gwardia Narodowa to jest z, chyba dwieście tysięcy ludzi, czy coś. No, liczebnie jest to znacznie większe, jest to, są to siły przewyższające armię niemiecką. Do tego e, są ogrom, ogromne możliwości mobilizacyjne tutaj, żeby, że można tych Francuzów zmobilizować tam w milionach i oni nie rozumieją jakby sytuacji, dlaczego oni, którzy mają tutaj, no właśnie, sama Gwardia Narodowa w Paryżu jest liczna, do tego jest, są, są tutaj ogromne rezerwy mobilizacyjne. Dlaczego rząd z Niemcami właśnie tutaj dyskutuje? Dlaczego rząd kapituluje? Dlaczego w końcu, dlaczego w końcu Niemcy ma- mają wkroczyć do Paryża i w tym Paryżu defilować. I to jest taki rozsadnik, i to jest, to, to jest rozsadnik, który będzie bezpośrednim tutaj no, przyczyną tego konfliktu między Gwardią Narodową a, a, rewolu- a tym rządem Trzeciej Republiki. W każdym razie to to jest ten, ten czynnik właśnie, ten czynnik takiej urażonej dumy narodowej ludzi gotujących się do walki, czekających na walkę i, i, i gdzie tej walki nie ma. Bo jeśli komuś się wydaje, że komuna paryska wybuchła dlatego, bo zbuntowany proletariat domagał się socjalizmu, nie. To wybuchło dlatego, gdyż po prostu ludzie wstąpili do ochotniczego wojska, żeby bić się z Niemcami i byli gotowi bić się z Niemcami, a rząd stchórzył, rząd tutaj podpisał akt kapitulacji. Więc ten, ten czynnik pchający ludzi do walki, to był ten taki czynnik patriotyczny, yy, właśnie taki, no, dobra. Yy, sporo, yy, więc na dzisiaj koniec, yy, więc będę to kontynuował.